Gotowi jesteście?
Ej, bez kitu!
Dobra.
Ale, ale, ale
Każdy jest gotowy.
Wszyscy są gotowi!
wiekowo mniej więcej tak samo się
Ja nie pamiętam,
Wszyscy są gotowi!
ustawiliśmy.
którymi się strzałkami, czy się wsadem?
Wszyscy gotowi? Czas na
Nie pamiętam, Mati.
Ja też.
zabawę w grze Brain Show.
Dobra, dajcie Strasburgerowi pogadać trochę.
Sad to ja robię.
To dlaczego, bo on gada, Kuba Wojewódzki.
Ja... Kto?
No, co wy bez dźwięków to gracie, czy o co chodzi?
O, strzałkami i N T
To Kuba Wojewódzki, kto to robi?
Enterem i strzałkami, tak.
M, nie, Shift, N T M, tak? N, N T? N?
A na który się biega?
Enter. Zgłaszasz się.
A, w wsadem biegasz i
Iwan,
Aha.
strzelasz lewym.
A celownik?
Enter to taki duży przycisk.
No prawy przycisk
O, dziękuję.
Aha.
myszy.
A, dobra.
A ja mam mały.
Pady hopuje z scrollem.
Ja mam myszkę na kulkę, a to się nie przyda teraz.
Ja mam mały, nie musimy tego wiedzieć, okej?
Pominąłem!
Oho, idzie! Kuba, to jest ten, Wojewódzki, nie?
No.
Nie,
I pamiętacie,
Wojewódzki to jest?
to nie Kuba.
pamiętacie, pamiętacie Szymon Majewski Show?
Tak. Tak, wraca do T V, do tego, nie pomówmy tej
A to jest dalej?
Drodzy
stacji.
Czy już nie?
Państwo, zapnijcie pasy
Wraca, wraca. Dobra,
Gdzie wraca?
bezpieczeństwa swoim zmysłom.
zapnij pasy.
Przyjęli go?
Ja nic zapinać nikogo
On żyje?
Do T V N, naprawdę.
nie będę.
On żyje dalej?
Nie. Siema!
Krystian! Jedno zwycięstwo
Krystian!
O, o, patrzcie na ten brzuszek hodowany
jest już twoje. Mam nadzieję, że to nie
Ale mu
latami.
No,
wyjebało oponę,
koniec.
Ale
dobrze jest.
Be Beben.
bęben masz! O, jest luzak!
Iwan!
Iwan, to jest Iwan.
O, to jest on.
Wyglądasz wspaniale.
Prosto z zagranicy!
Mam
Czekaj, teraz ja!
Wspaniale.
luz, ale mam luz.
Jak każdy gracz N B A.
To mi się ze zwyciężarzy.
Ale mam luz.
Dobra.
Pysio! Podobno wszystkie porażki
Pysiu.
Pysio.
czegoś nas w życiu uczą.
Aha, wszystkie porażki, zamknij dupę.
Wszyscy porażki w życiu uczą, a mama się nauczyła.
<laughs>
Karol! Liczę na ciebie.
O, Karol, Karol.
O!
Wyglądasz jak przyszły zwycięzca.
No a jak?
Wyglądasz jak nerd.
Z tymi zakolami na pewno.
A... Ale dupę wylizał, proszę bardzo, lecimy.
Myślałem, że powie jak przyszły tata.
<laughs>
Będę
Przed
Dobra, ale on jest
faworyzowany.
nami pierwsza
inteligentny.
Dobra.
konkurencja.
O, o, odpowiedz szybciej niż przeciwnicy.
Ców, im szybciej odpowiecie, tym
Lecimy, lecimy, lecimy,
Iskry z
więcej punktów zgarniecie.
lecimy!
palców, ogień z dupy.
Ja...
Jazda.
Dobra, ja nie wiem, o co chodzi.
Karol!
Karol, wybieraj.
O nie.
Co chcecie, chłopaki?
O!
Się najmocniej.
O nie.
No, stary, ja bym górę brał.
No wiadomo, nie?
Polityka!
O Boże.
Nie!
Amen, Bóg zapłać.
Bo zawsze będziecie mogli powiedzieć, że to wina opozycji.
Dobra.
<coughs> Wina opozycji.
Będzie coś o Ukrainie, na pewno.
<laughs>
Słyszeliście?
Kto był pierwszym prezydentem trzeciej
Ta, cicho.
Trzeciej.
Rzeczypospolitej?
Trzeciej? Ojej, ojej.
Ej, jak tu się daje? Czym tu się daje?
Źle dałem.
Trzeciej?
Wsadem, wsadem, wsadem!
Trzeciej to będzie...
Michał Wiśniewski.
Nie, no nie mogę, nie daję wsadem.
Chwila, chwila, czemu mi nie za...
Strzałki, góra, dół, patrz.
A ja dałem już.
Pora oddzielić prawdziwych graczy
Strzałkiem, wsadem klikam.
Właśnie ja nie wiem, Krystian chyba
od
Nie.
dobrze.
Okej, czy ja już
imitacji.
Co, co tam, Pysio?
dałem?
Iwan!
<laughs>
O! Przecież on nawet nie jest z Polski!
A to jest już trzecia?
Tak, gdzie, gdzie
A jako...
Nice.
wy się, gdzie wy się urodziliście,
Nie, bo... To nie jest mój prezydent.
Które walczyły
przepraszam bardzo. Kurna, za późno.
Nie wiem, czy kliknąłem dobrze, mam nadzieję, że
Pysio
Też nie.
dobra.
zapieprza.
się jak barany.
O!
To i
Pysio
Nice.
dobrze.
zapieprza.
Pysio.
Co?
Pozwólcie, że pozostawię to bez komentarza.
Debile!
Proszę nie
Debile po prostu.
Naprawdę?
robić na nas tego. Proszę się nie przyklejać nam do domów.
Kto był premierem w tysiąc dziewięćset
O kurna.
O!
dziewięćdziesiątym ósmym?
To wy wiecie!
Tadzik. O Jezu!
Nie mam pojęcia.
dziewięćdziesiąty ósmy?
Nie wiem, losowałem.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie.
Nie mam pojęcia.
Pysio, wiedziałem.
Pysio!
No co jest?
O!
Jak Buzek?
Jestem z ciebie dumny.
Wiedziałeś?
Ja pierdolę,
No.
Nie
Pysio.
A, to pewnie, to pewnie
wierzę.
Pierwszym prezydentem U S A.
twój wujek, co?
<laughs> No jasne.
Pierwszym?
O kurde.
U.
E...
No nie, Lincoln. Lincoln.
Nie wiem, ja zaznaczyłem dla beki.
Nie, ja uważam, że Lincoln i
Nie wiem, nie
Dobra, ja też.
Waszyngton to są...
Ja zaznaczyłem dla beki.
mam pojęcia bladego.
Sprawdźmy,
Ej,
A czemu zaznaczyliśmy dla beki?
Waszyngton! Przecież Waszyngton!
No.
Nie.
Przecież Waszyngton, bo Waszyngton jest!
a, no tak. Ja pier...
To czemu nie zaznaczyłeś tego
A, to on
Ej.
cymbale?
był.
Bo ja za szybko dałem!
Ej, dobra, rzeczywiście.
Rzeczywiście.
Nie, ja myślałem, że to będzie za proste.
Jakie znaczenie miał polski złoty przed denominacją w tysiąc dziewięćset
Zminimalizowałem grę, no i normalne.
E, denominacja była w dziewięćdziesiątym piątym, super.
dziewięćdziesiątym piątym roku?
I co, czemu nie? O, dobra.
O, wy wiecie, ja nie wiem.
Kurde, strzeliłem, ale weź
Nie no, musi być
Ja strzeliłem.
łyka.
taki.
Ja wtedy nie żyłem, więc nie wiem.
Nie wiem, dupa.
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Dupa. Ktoś zgadł, na pewno.
Cóż za niesamowity
Please.
O!
No.
podział.
Witaj, przyjacielu.
No ja nie wiem.
A, bo ja byłem później.
Please. Ale
Nie, wy dobra.
Dobra.
chciałem dać, bo to please było.
<laughs>
Ile jest w Polsce województw po reformie
O ja dole!
O kurna.
administracyjnej z tysiąc dziewięćset
O.
A województw.
Nie wiem, nie wiem,
A, no dobra.
Uff,
Dobra,
nie mam
Dobra, wiem,
dobra.
pojęcia.
szesnaście, szesnaście.
egzekucja. Łatwe, łatwe.
No nie gadaj, jak nie wiesz, to nie jest województw?
Dobra. Jest.
Masz
Nie wiem!
Dole.
niewiarygodny dar do
<laughs>
Podział administracyjny był zawsze mocną stroną Krystiana.
typowania błędnych odpowiedzi.
Zawsze byłem słaby z fizyki.
<laughs>
Wystarczy.
Koniec rundy. Ogień, emocje i
<laughs>
Ej,
wybuch.
On wie, że Włocławek leży w zachodniopomorskim, to
dobra. Michael Jordan was niszczy z
Spadła,
wystarczy.
Ukrainy.
spadła mi właśnie moja godność chyba.
Pod,
Coś tam gdzieś tam upadło.
Odrobisz, spokojnie.
podnieś, proszę, podnieś.
Nie, już się nie opłaca.
Nie ma na co czekać. Jedziemy dalej.
O, a to sześć rund, o.
Pamiętajcie, że punkty tutaj nie, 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 nie liczą praktycznie nic, bo na
Rozpocznijmy baloniadę. Nie dla osób z lękiem
No, no,
sam koniec wszystko się
wysokości.
no.
zmienia.
Po dobrej odpowiedzi możecie przebić balona przeciwnikowi.
Baloniada, o to jest sztos. Znaczy miałem nie przeklinać, to powiem, że sztos w cholerę.
Po złej wasz balon pęknie. Czas trochę polatać.
Um. O, to tu się nie opłaca zgłaszać czasami.
Przebij balony.
Pysio! Oto
O.
O, Pysio!
kategoria.
No,
Pysiu.
Znajdziesz tu coś, co ci
nie biorę góry.
Piłka nożna.
odpowiada?
No daj
Piłka nożna.
Nie, nie ma opcji, nie ma opcji.
już, już, dawaj piłka
No ty jesteś
Odkrycia, dawaj odkrycia, coś na
nożna, no.
śmieciem.
wszyscy się znamy.
Coś na tym wszystkim się znamy, no to znani
Jak
Znani ludzie, o
ludzie.
dobrze znacie.
Wow.
nie.
Będzie, będzie o Karolku Dąbrowskim.
Ja nie znam się.
O Krystianie pytania będą same.
O Iwanie Bedo!
Zobaczmy.
Który z reżyserów wymienionych zszedł na dno
Gdzie?
Wiem, wiem, wiem.
głębi Challengera, najniżej położonego punktu na Ziemi?
Co?
Podpowiedziałbym wam, ale chcę wygrać, więc... Yy...
Pysio!
A, aha, bo to jedna...
Wybierz przeciwnika.
Aha, kto szybciej.
O ty.
Aha, to jedna
No.
O.
osoba.
Dobra! Patrzał.
Oczywiście Rudego zawsze, jaka ty
<laughs>
No bo
spała.
No jesteś pierwszy!
pierwszy jesteś w tabeli, przecież logiczne.
Nie, to nie jest logiczne, bo jestem
Iwan!
On nie
Aha.
rudy, tak?
Życzenie
rozumie, że to jest, wiesz, nie?
Bo jestem rudy, tak?
z takiej wysokości?
Bo jestem rudy?
Tak.
A wojewódzki prowadzi jakby, Rudy się nie
Tak.
No.
dostał.
W jakim wieku zmarł Bruce Lee?
Ej, gdzie- był ten temat na C S-ie.
<laughs> Nie wiem.
Aha.
A kto to? Jak nie wiesz?
Ja nie wiem.
Ale
Tracę balonik.
Uuu.
młody. O Jezu, trzy
Ale balon.
No.
lata by mi zostały.
Karma! Karmiczko!
Pysio!
Co karma?
O, Krystiana wywaliło!
Co zrobił?
O, o!
<laughs>
No to
Co
Zajebiście, no i...
krychy.
jest? No.
No nie macie.
Dobra.
No i musimy od nowa.
Włocławek!
Pochodził.
Aha.
Z dupy!
I Dimak.
Dobra, i trzeba co? I trzeba restować, więc sobie pograliśmy.
Musimy się pożegnać.
Pokaż, na co cię stać.
Ale nie jeden raz.
Ale ten...
Ciekawe.
Pasuje enter.
Enter, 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 skipniecie.
Dobra.
Enter,
A.
No i dobra.
enter, enter.
Znowu enter chyba trzeba, co?
Stary! Wyciumkaj!
Ale o co chodziło z tymi kapciami? No ja nie zasnę!
Pora na pierwszą rundę!
Zaraz ci powiem.
Proszę, błagam, powiedz mi, proszę.
Zaczynamy na lu... Też czujecie ten chill?
Na luzie, dalej! Powiedz mi, o co chodzi z kapciami!
Za dobre odpowiedzi otrzymujecie punkt, a złe zgarniacie figę z makiem.
Bo czasem siedzę w kapciach i czasem w losowym momencie
Prości? Która kategoria pozwoli ci
No.
pysio się uświadamiam i mam lewy na prawej, a prawy na lewej nodze.
błąd wiedzą przed znajomymi?
I nie wiem kiedy. I mam tak często. Po prostu
Ja
To
A czemu tak
też
o to
omijam.
mam.
chodziło?
zmieniasz je?
Tak.
A, no to bajki.
A masz tak też z innymi rzeczami, Karol?
Coś dla małych i dużych.
Dobra, ja
No
Czasami na przód, na tył
jestem w to dobry, ja
to bajki.
też na odwrót zakładasz?
jestem w to dobry, nie zdziwcie się.
Dobra.
Ej, no dobra, ja nie pani Maju.
Jak się nazywał tygrys, główny antagonista w bajce Księga Dżungli?
O kurwa.
O Boże, nie pamiętam.
Księga dżungli?
Łatwe.
Nie mam pojęcia.
Jezu.
Nie pamiętam.
Źle, źle.
Pora oddzielić prawdziwych
Karol
<laughs>
graczy od marnych imitacji.
ma dobrze, Karol ma dobrze.
Shere Khan?
Co wy nie
Ojej.
Shere
oglądacie
Czekam.
Khan.
bajek?
No ale Księgę
Ciekawe.
Karol, każdy
Tak, ale...
Dżungli to oglądali ludzie
ma córkę!
Ja po czasie, ja po czasie ogarnąłem.
w piętnastym wieku.
Jak nazywało się zwierzątko Fineasza i Ferba z
No to wtedy żyłem.
O.
kreskówki o takiej samej nazwie?
O, dobra, no i zobaczymy.
Pierwszy, pierwszy, pierwszy. O! Pierwszy, ale
Pa, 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 pa!
Jeszcze podejrzanie
Je...
No, kto był pierwszy?
jednomyślni. Przekonamy się, czy to dobrze.
Nie wiem kto.
Dawaj punkty.
A nie, chyba wszyscy zostało tyle
Dobra.
Jej!
samo, tak.
Aha.
A, wszyscy tyle
W programie rodzą się
A tu nie ma
samo.
nowe legendy.
czasówki.
Czyli tu nie było tempa.
To jest na luzie, no!
Masz dziesięć sekund na luzie.
A, na luzie.
Dobra, jak to jest na luzie, to ja mam to w dupie.
Majda to postać z bajki.
Patrz, Pysio kliknął.
Dobra. To...
Krystian, tylko
Chyba że
No.
Dobrze, że
pomyśleć.
wtedy daliśmy w tym samym
gumisie.
Przekonajmy się, jak sobie poradziliście.
czasie.
Wiesz, we Włocławku nie było tam smerfów za bardzo, więc trzeba było pomyśleć.
Ty to tam tylko Gargamela oglądałeś.
Definitywnie,
I mówili tata,
A, no.
zdecydowanie.
tata.
Słuchaj! Ty k***o, k***a, koniec żartów
Która z podanych została
Ale ja mówiłem tego Iwana, ty
teraz.
wyprodukowana przez stację Nickelodeon?
debilu.
Ty k***a, jakie jest pytanie? Poczekaj, bo się
O kurwa, czekaj.
Czyste.
Dobra.
Nie mam pojęcia.
Kurwa.
Nie, chociaż nie, nie mam, nie wiem.
Jezu, ale, ale pokczam
Czas sprawdzić, jak tam wasze
Phineas i Ferb
poleciał.
Nie mam
chyba.
odpowiedzi.
pojęcia.
Nie, w
Nie, nie ma opcji Phineas Ferb.
O
Ruszkowie?
Widzę, że połowa z was pamięta, po
nie, fatalnie. Co to było?
To nie wiedziałem.
co tu przyszła.
W Ruszkowie chrzestni pierwsze słyszę.
Dobrze. Wróżkowie, chrzestni,
Ja nie panie Maju.
Do kogo kaczka dziwaczka chodziła kupować pocztowe znaczki?
wróżkowie.
Do wy, <laughs> nie wiem.
Kurwy.
Co?
No i bo jest oczywista odpowiedź, ale nie zaznaczam jej, bo jest zbyt oczywista.
Czemu?
Dobra, musiałem pomyśleć.
Nie.
Poznajmy poprawną odpowiedź.
O, Iwan nie wie, do mleczarki, kurwa.
O, Iwan, do mleczarki?
Rymuje się w chuj.
Chodziłeś do mleczarki, ty.
Znaczki mleczarki, no.
Nie no, myślałem, że jest podchwytliwie tu.
Git. Aj, nie myśl tam.
Podchwytliwie to cię łapała mleczarka, ty.
Jak nazywał się Pokémon, który usypiał swoim śpiewem?
No tak. Dobra, a teraz macie.
Dobra.
Już, S.
Bo ja nie wiem.
O. Nie no, Snorlax.
Jak to nie wiesz?
No Sajdak,
No nie no.
Dobra.
logiczne.
Snorlax.
No.
Powtarzacie się jak te barany. Może to i dobrze.
Snorlax.
Sajdak.
Co to za kategoria?
I wszyscy zasypiali.
Bajki.
I to jest to. Takie wyniki chciałbym oglądać zawsze.
Dobra, Wojewódzki by chciał widzieć.
Dobra.
Zobaczył,
O.
Takie wyniki chciałbym oglądać zawsze, bez czwartej
widział w życiu.
Już po rundzie widać,
osoby.
<laughs>
humory dopisują naszym zawodnikom. Zobaczmy, jak będzie po kolejnej.
Dzięki, dzięki, kumplu.
Nie ma za co. <laughs> Do, do usług.
Nie, mi się gra wyłączyła. Zajebiście. Kocham tę grę.
Dobra, dobra. Co ci się wyłączyło?
Dobra, Jordan was nie dyma teraz.
Przed nami.
Dobra.
Kolejna runda.
A teraz trochę bez
O, dynamit!
O, wybuchy to ja lubię.
O kurde.
O, ty sztos, ty sztos!
Trzeba szybko odpowiadać.
Otrzymuje dynamit.
Enter, kurwa!
Przekazujecie dynamit dalej.
No ktoś nie enter.
Ten traci punkty.
No, Karol pewnie.
A, przepraszam.
Krystian!
Dobra.
Jak tak patrzę na twoich przeciwników, to czego nie wybierzesz?
O!
Zwycięstw. Przekonajmy się, co w
Przyroda.
Ej, on chciał nas
trawie.
O, no.
chyba zdisować, tak mi się wydaje.
Czego nie wybierzesz? Przyroda.
Dobra, to ale ty masz ten.
Nadchodzi dynamit!
No zobaczmy.
O kurde, ja zaczynam.
Dawaj ten tor.
Ale będą jaja.
Procesem biologicznym, w którym organizmy przekazują swoje cechy genetyczne swoim potomkom jest.
Łatwe.
Jest, łatwe, no.
Ma, za, za, szybko!
Łatwe.
Mm.
Dobrze.
Kurwa, źle.
Eee! Nie było takiej. Masz, Karol!
O, Karol złapał.
O!
Na którym kontynencie jest najbardziej sucho?
<laughs> A, nie, nie, nie możesz tego zaznaczyć.
Afryka!
O, ty, źle.
Co?
Ej, k***a,
No, da.
Jak nazywa się część przewodu pokarmowego między przełykiem a
kliknąłem w prawo.
O
Ej.
O, bo ty znasz
dwunastnicą?
kurwa.
dwunastnicę, ty masz stare dwunastnicę, masz, dawaj.
Czekaj, bo się zestresowałem.
Tam, gdzie banan wchodził.
Zamknij mordę teraz, bo...
Szybko zaczynaj!
Przełykiem, a dwunastnicą?
No za wypie... No weź, bo my będziemy mieli cię żołądek!
Ej, no znowu... Ej, kliknąłem w lewo, a mi zaznacza dół, k***a.
<laughs>
Białe krwinki to.
No bo nie, że dół jest
Ej, białe
Nie!
dobrze!
krwinki, nie?
Niech pęknie!
Patrz, leukocyty, nie?
Albinosi?
Kurwa! I teraz mida!
Ale skam to był, nie?
Jaki organizm rozpoczyna łańcuch pokarmowy?
O kurwa.
Może być ale nie ma tej odpowiedzi teraz.
Eee...
Samożywny!
Kurwa.
Sam się, sam się jesz chyba
Ja już...
No i wiecie, że...
wieczorem, ty.
Który z owoców posiada tylko jedną pestkę?
Liście mnie, liście mnie.
Ta? Poczekaj.
Nie, dałem, dałem już!
O, dobra, jednak nie.
Całe
Dałem śliwkę!
Jak Mało atomówkę, co jest?
Niesamowite.
O, chwila, my gramy teraz trójkę?
Ja pierdzielę, jakie
Nie. O!
Nie, nie, nie.
gówno!
Ale dobre to.
Po prostu nie dostał punktów.
Dawaj.
No, o nie!
Łap ten
Dawaj tam.
Dalej?
Cześć, Mati.
Dobra, czekaj.
Drzewem iglastym nie jest.
O ja nie!
Topola!
O, to po... Dzięki, ale za późno, bo klikałem na
<laughs>
Ej, ale nie było odpowiedzi, a
strzała.
Laktoza trawi.
ja powiedziałem Topola.
Laktaza trawi!
Y, laktozę! Dobra, ja szybko klikam byle co, ja nie znam biologii.
Co jest prawdą o mięśniu krawieckim?
Chuj!
Znajduje się...
Jest najdłuższym, super!
Nie no, co ty robisz?
Płat skroniowy mózgu odpowiada za
Przyroda.
No za głowę! Myśli! Słuch! Na skroni, słyszysz?
żebra połączone z mostkiem i kręgosłupem.
Zajebiste żebra!
Mati, Mati, a, Mati, Mati, a ile jest województw w Polsce?
Wolne! Prawdziwe to są! szesnaście!
Jak nazywa się cienkie uwypuklenie jelita grubego?
Yy, yy, śledziona, nie wyrostek to jest!
Ja...
Jaki?
Stary, nie gadaj.
Dobra, batat, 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 batat!
O, dobra, w końcu, w końcu. No i dobra, teraz
Nareszcie!
No i ja dostanę!
ja zdycham, ja zdycham teraz.
Nareszcie pytanie o
Czemu to mi nie było
Ja
jedzenie!
jeszcze?
Ile kości zawiera szkielet osoby dorosłej?
zdycham. O Boże.
To jest łatwe akurat.
Dobra, nie powiem.
Yy, dwieście sześć,
dwieście sześć.
Tak, fatalnie.
dobra. Łapcie!
Kurwa.
<laughs>
No
Cio!
Dzięki, Karol.
nie.
Szkieletu zewnętrznego nie posiada?
Zewnętrznego?
No.
O!
Jasne, no wiedziałem.
To są kurwa żarty chyba.
Double kill, double kill!
Co swoim kształtem przypominają nerki?
<laughs> Wątrobę. <laughs> To musi być wątroba.
Myśli.
Ja pierdolę.
No i ja dostanę to z powrotem.
Co jest?
Wytworem na skórze.
Yy, to na... To siusiaku, to na siusiaku!
Też myślę.
<laughs>
Jak nazywa się grzyb mający czerwony kapelusz z białymi kropkami?
No ja dole! To jest żart? To jest żart?
Yeah!
To jest żart?
Oho!
O, dobra, Mati teraz odpowie, ja zdycham.
Zęby mądrości to.
To już nie jest ta kategoria na luzie, nie?
Nie.
Zęby ludzi z wysokim I Q.
Nie, ostatnie zęby trzonowe, nie czytałem, nie czytałem!
O.
Które z podanych drzew iglastych gubi igły na zimę?
Chyba
Dobra, ja
Topola!
będzie
zdycham.
Topola!
boom!
Dobra, nie, ja spamię, ja spamię, ja spamię, ja spamię, ja spamię, żeby nie
O, jebnie, jebnie!
Struktura astronomiczna, składająca się z
Ja!
Czekaj, podpowiem ci.
setek gwiazd, pyłu,
Dobra, nie, ja...
Ile czasu na przeczytanie?
gazu i ciemnej materii, połączonych grawitacją.
Nie podpowiadaj! To każdy musi sam.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No, dobra.
Dawaj, łatwe, dobre!
O, no, mówiłem mi, że ja będę miał przewalone.
O!
No i ja tracę punkty.
Ale łap na brzuch.
I wybuchnie teraz.
Które z podanych roślin nie mają korzeni?
Zwierzęta.
Eee, porost.
Halitomin.
A, no.
No porosty, no bo porastają.
No proste, co ty zaznaczyłeś?
Największe drzewa Afryki to.
O, łatwe.
Haha.
O Jezu.
Baobaby.
Kurwa, to są jakieś żarty?
O Jezu!
<laughs> O Jezu!
Zbugował się!
Którą roślinę potocznie nazywa się zemstą
Karol sobie zdał sprawę, że teraz tego on!
Zemsta Stalina?
Stalina?
Patrz Sosowskiego!
Dobra, to jest... To jest... O!
Dobrze!
Co?
Ale...
Nie!
Ty nie wiedziałeś?
PogChamp!
Część układu nerwowego, która odpowiada za
Nie!
Nie podpowiadaj, Mati, nie można tak!
kontrolę i koordynację wszystkich funkcji
A, no.
Nie no, ja wiedziałem.
organizmu?
Ta, o. No.
Jezus Maria.
O!
Dobra, wiecie co, to jest żart
No i...
O.
chyba.
Ej, nie! Zbugował się ten, ten, nie?
Pantofelek porusza się za pomocą.
Pantofli, pantofli zaznacz.
Dobra.
Co?
Dobra, nie wierzę.
Okej, dobra, to ja zdycham.
Ile to trwa jeszcze?
Prawdziwek, czyli borowik szlachetny, ma od spodu kapelusza.
<laughs> O Jezu.
No jebnij w końcu, ile można czekać?
Mm. Rurki? To się rurki?
Ja bym dał
To się nazywa, no? Nie, blaszki,
Jezus, co?
Który z wymienionych owoców ma największą zawartość
blaszki to nie zrywamy.
Dajcie cytrynę.
witaminy C?
Banan, banan.
No, wiedziałem.
Jest!
Oho!
Tak jest!
Tyle czasu, tyle czasu!
Banan zawsze wybucha.
Chryste.
Zrównałem się z nim, chociaż tyle, ja
Pysio, ale
Musiałem trafić aż do
pierdzielę.
lecimy, ty.
Iwana, tyle czasu było tych odpowiedzi.
Dobra,
Jezu.
O, ale emocje.
boom, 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 boom. I want you in my room.
Więcej emocji, w takim razie polećmy z kolejnym.
Przepiękny wokal.
Mati tam zwalił dwadzieścia pytań pod rząd i nic, nie?
On nikomu nie walił, wypraszam
<laughs>
Jest.
sobie.
Nikomu nic nie waliłem.
Na jeszcze większą
Nie dowiemy się tego, nie ma dowodów.
Nagrane, nagrane.
<laughs> Dowiemy się.
Rozpoczynamy kolejną rundę.
Dobra, green screen, teraz będą jakieś tańce, nie?
Oczyszczająca konkurencja. Czas na odkurzacz.
Odkurzacz to jest najgorsze.
Odkurzacz? To ja wciągam idealnie!
Odkurzacz po
O,
To o,
punktów.
teraz odkurzacz powinien być rundę
fajnie, fajnie.
Odpowiadajcie dobrze, a ten trafi kogoś innego.
wcześniej z Matim. <laughs>
Możecie nawet wybrać czyje.
A bo tak dobrze ciągnie?
Czy to jest rzut
No.
No.
Iwan!
odkurzaczem, naprawdę?
O!
O kategorię.
Iwa.
A weź budowlę i zabytki, tak agresywnie, tak agresywnie.
Dwa, i co to za kategorie? Dobra, dobra, jak
Pora
O nie,
<laughs> Bo
agresywnie, to
dobra, to będzie
się nie
agresywnie.
ciężkie, to będzie ciężkie.
dzieje.
<laughs>
Ale
Ale mówimy
Dawaj, starczy przyrody.
będzie teraz samo, będzie teraz samo, uważaj!
tylko o... Mówimy tylko o... Ale mówimy tylko o istniejących czy o rozwalonych też?
Trzy. Wszystkich. Trzy.
Który z wymienionych zabytków możemy odnaleźć na wyspie Wielkanoc?
No przecież to jest tak
Dobra.
Ale easy.
łatwe! To jest tak łatwe!
Jajka!
Ale easy.
Jajka!
No, jak on zaznaczył...
Jajka! No.
Dobra, już myślałem.
Ale to było łatwe.
<laughs> No, ci powiem.
O, ja nie wiedziałem.
Ale to było
<coughs>
Komu chcesz
łatwe!
No wybieraj komu ssać.
wyssać trochę punktów?
O, teraz on wybiera.
E, e,
Dobra, bo ty dobrze
No zemsta, zemsta,
e, e,
ściesz.
dobrze!
e, e, e.
Ścij pałę.
Dobra.
Oho.
Jedną z atrakcji Wrocławia są.
Nie, no serio?
Dzięki.
Jezu. No teraz wszyscy
Co?
Wiedza czy strzał?
streamują, więc fatalnie, nie?
<laughs>
Dobra.
Serio, to nie jest śmieszne.
Razem ci ostatnio za skórę.
Myślę.
No dobra, przepraszam.
Pora się zemścić.
<clears throat>
Jednak mnie rozśmieszyło.
Nie no, Karol jest pode mną. Chcę mu dać trochę postać.
Nie, no dobra. No i no, no chcesz, żebym postał, no.
W którym mieście znajduje się Muzeum Prado?
Prado?
No jasne, stary.
Prada?
<laughs> Ja bym zaznaczył Pradze.
W Pradze, proste.
O Jezu, Madryt, nie wiedziałem.
A, Madrycie.
Madrid.
No to siedź dalej, siedź dalej.
No się, się.
Najwyższym budynkiem na świecie zbudowanym z cegieł
Ciągnij.
Cegieł?
jest.
A to nie jest...
Yy, yy, cokolwiek. O, trafiłem!
O!
O!
Serio trafiłeś?
Chrysler!
Chrysler Building.
Chryslera.
Mary, Mary Chrysler!
Chrysler!
A jak? Kto chce
Mary Chrysler.
Mi się tylko z samochodem to
postać odrobinę?
Mary Chrysler.
kojarzy.
Kto chce postać odrobinę?
Ja mogę postać.
Masz ochotę?
A
Proszę bardzo.
Krystian nie ssał.
no, dobra, bo Krycha jest ostatni, to nie chcę, żeby mu było
A.
Spoko.
przykro.
Kosmodrom Bajkonur znajduje się.
Ja, ja nie jestem zagrożeniem, dlatego tak.
Rosji.
O.
Kazachstanie!
Co ty nie wiedziałeś?
Jaki pewny.
Ja pierdzielę.
Ale wyssało go tylko za
W której
Ale mało ci wyssało, no.
pięćdziesiąt.
zatoce mieści się wyspa Alcatraz?
Łatwe, łatwe, łatwe.
Alcatraz.
No łatwe.
Ach.
<laughs>
Co ty k***a, stary?
Nie, klikałem na szybko, klikałem na szybko, żeby nie wstało.
Gdzie
Dobra, dobra.
Madame Tussauds to muzeum.
istniejesz?
Madame Tussauds, yy, figury. Dobra.
Skąd ty wiedziałeś takie rzeczy?
Dokładnie.
I to była
No jak?
No, no Madame
prawidłowa
Z dupy.
Ale to, to są najlepsze pytania.
Tussauds!
Punkty wędrują na twoje konto.
Straci sto punktów, zyska pięćset.
Co to ma do figur woskowych?
Wybierz zawodnika, którego obdarujesz
Dobra.
Tu są.
odkurzaczem.
Nie, nie chcę, chcesz Krycha odpowiadać?
No dajcie mi, daj mi, ja już stracę najwyżej.
Dobra, to cię wysę.
W nosie to mam.
Sipa.
Podobizna którego prezydenta została wykuta jako pierwsza na górze Rushmore?
Aha, pierwsza.
No
Mhm.
Jefferson, dobra.
pierwsza, no to...
Chyba tego, który był pierwszy,
No
Waszyngton pewnie.
tak?
tak.
No.
George Washington?
Tak.
Ja bym Jeffersona zaznaczył.
Ale to było łatwe.
Nie, ja bym Waszyngtona też polecił. Aha.
Ale runda,
Runda się
No i
oj, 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 oj.
zakończyła. Czas sprawdzić, kto znajduje się na drugim.
koniec. No dobra, szczerze, emocje jak na grzybobraniu, ale było dobrze.
Wow.
Iwan! Patrząc na
Brawo!
O, nie jestem ostatni?
ciebie, obawiam się, że ludzkość niedługo wyginie.
Zajebiście.
Krystian! Trzecie miejsce należy do ciebie.
Jestem rudy.
No, dobrze.
Karol! Zaraz za liderem. Pysio! Jesteś na szczycie, ale spokojnie, to jeszcze nie znaczy, że
Ale nie szczytujesz.
Jak
<laughs>
<laughs> Ale
to nie?
wygrana masz w kieszeni.
jeszcze czujesz.
Tak? To ja nic nie wiem.
Ja się podjarałem.
Co najwyżej na Iwana, bo najniżej był.
Ej, k***wa.
<laughs>
Nie ma na co czekać, jedziemy dalej.
Bo, bo jestem rudy, tak?
Odpalaj.
Bo jestem rudy.
Ja, ja uwielbiam, że my się
Dobra, co teraz?
Pół na pół.
skupiamy, odda- wydaje, temu mówimy...
Pół na pół, pół na pół!
Do pytania
Fajne, co to?
Dobra, spoko.
ujrzycie tylko dwie odpowiedzi.
Mówię, uwielbiam to, jak teraz siedzimy, każdy, żeby dziesięć koła punktów nabić, a potem i tak to nie ma znaczenia żadnego.
Ale uwaga, jedna zła odpowiedź.
Dobra,
No bez
Tak, tak,
dobra,
Ale no.
tak.
kitu.
kochani, kochani.
Panczeniści do uprawiania swojego sportu potrzebują.
Kurwa mać.
Panczyniści?
Ja obstałem to.
Nie wiem.
Nie, no jak?
Dobra, spadamy, tak?
Karabinek?
O, dobra, na szczęście tylko ja.
Pysio!
I zero?
Samotnie na zapadni.
Nie, ja chciałem właśnie
Pysio spadł.
Najsłabsze ogniwo, a nie pół na pół.
karabiny, bo brzmiało super.
Najsłabsze ogniwo.
Dobra, gracie dalej, gracie dalej, gracie dalej.
Teraz dajcie jakieś banalne pytania.
Dobra, dobra.
Ile złotych medali olimpijskich zdobył Adam Małysz?
Jezu. Ha!
No to jest proste pytanie.
O! Dobra, nie wiem.
Ja czekam na koniec, żeby się nie odgapiali.
Zakładam, że coś zdobył.
Nie!
Nie, nie zdobył nic.
Nie.
Aaaa!
Może i nie masz racji, ale
Mówiłem, że to łatwe.
No i dobra.
przynajmniej idziesz własną drogą. Tak trzymaj.
Pokaż, ukaż się swoją ki kijowską wiedzą.
Dobra, zobaczmy. Polska versus Ukraina.
O, kijową.
Czy ptaki mają zęby?
Charkowska wiedza. Kurde.
Karol, Karol, Karol?
No dawaj, Karol, myślisz na drugie. No nie!
Przyznam szczerze, że...
Nie, zlecimy, zlecimy. A jednak.
O!
Wszyscy dobrze, ale wy
O!
Ale...
macie dziś szczęście.
Szczęście, dosłownie, no.
Tak, próbowałem sobie przypomnieć jakiegoś ptaka z zębami, ale chyba mi nie przyszło do
Ja bym ci
Ta, ja sobie wyobraziłem
głowy.
coś powiedział, ale...
ptaka, a potem miałem dziobaka i mówię, czy dziobaki mają zęby?
Interlokutor to inaczej.
Interlokutor.
O! Nie, no to...
Nie ma chuja, że to lokator.
Też bym tak zazna- też bym tak zaznaczył.
Słuchaj, no w*** na jakimś pytaniu, no już nie
<laughs> Nie ma chuja.
Pewnie większość z was strzelała, ale jak widać udało
przesadzaj.
No.
się.
Strzelała, ty strzeliłeś!
Interlokutor...
Ja strzelałem u siebie.
No, ty, stary cię strzelił, no. Interlokutor, lokutor, tam była odpowiedź.
Do jakiej rodziny roślin należy bób?
Jakie...
Do pysznej.
O.
Ale ja, powinien, ja myślę, że oni powinni tak i na sekundę klikać naraz.
No.
No popatrz.
Bo tak to, bo tak to jeden idzie za drugim, to nie ma tego.
Patrz, ale on patrzy, co ja daję!
Nie to co ty, tylko ty dajesz szybciej.
Dobra robota, przyjaciele, bo chyba mogę was tak nazywać.
Dobra, dobra, teraz, teraz kolejne pytanie. Jest trzy, dwa, pojawia się jeden na ekranie i dopiero klikacie.
Dobra.
No, dawać, no, no, będzie łatwiej.
Co?
Które zwierzęta nie mogą wyjść?
Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Na górze masz licznik czasu.
Łatwe, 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 łatwe.
Poja- no.
O, dobra, zepsuł.
Tu masz zasady.
Nie no, ale ja i tak tak myślałem, no ps...
No bo nie słyszałem, no jeszcze raz powiedz teraz.
Mój pies się pożygał już kiedyś, więc widziałem.
Brawo! Dużego wyboru nie było, ale i tak to doceniam.
A, na trzy, tak? Na trzy.
Nie, jak będzie sekunda po prostu na liczniku.
Pierwszy film wstawiony na YouTube przedstawia.
Taki banał, no to teraz to już, no.
Paweł Jumper, wiadomo, nie?
A no każdy to zna.
Chyba, no nie.
Jakbyś nie zdążył, stary.
Za dużo wie, za dużo. Paweł
<laughs>
Wszyscy dobrze, ale wy macie dziś szczęście.
Jumper to był. Ja myślałem, że polski film.
Co szczęście.
Dobra, Mati, idziemy na jakąś inną gierkę w tym czasie?
Jeszcze?
Nie, spokojnie, spokojnie.
Nie, no dawaj.
Flyer One to popularny samolot braci Wright.
No właśnie.
O.
No, to raczej będzie banalne.
O, wow.
Oj.
O, dobra, Karol chyba... O, nie?
No.
<laughs>
dziewięćset trzeci?
Nie miałem pojęcia, obstawiałem stare daty jakieś, nie?
On zostaje z pięćset punktów i tak.
Ja też obstawiałem starą.
No cóż,
No i co?
Iwan!
Patrzcie.
dwanaście,
Jak dostanie
Patrzcie.
dwanaście punktów.
pięćset, to wyśmieję to.
On za dostaje pięćset punktów.
Zwycięstwo w tej konkurencji należy do ciebie.
dwanaście.
Za tyle grania.
dwanaście na bank.
Ile został?
Okej.
O nie!
Uuuu! I'm rich! Rich the kid, money, money!
Dostał więcej, dostał
Mm.
No dobra, z
więcej.
Przyjaciele, nie tak prędko.
czwartego na trzecie, no już nie przesadzaj ty.
A.
Jeszcze
<laughs>
O kurde, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
jedna rundka.
Co jeszcze raz?
O, dobra.
Znowu?
W kasynach w Las Vegas nie ma.
Co?
Szacunku dla klientów.
Na sekundę? A, od razu.
No dobra, no ja też zostawiłem na
No,
Nie, no chyba zegarków.
sekundę.
pierwszy wybrałem wszyscy. Lewo, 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 lewo.
Zegarów, żeby, bo
A czemu ze...
Pewnie większość z was strzelała, ale jak widać udało się.
żeby, nie, żeby ludzie tracili poczucie czasu i siedzieli dłużej.
Tak, też o tym pomyślałem od razu.
Ciekawe.
Ta, ta, ta.
No
Nie o
Ta, no, no.
serio, no to jest logiczne!
tym, że, kto, że już dwie,
To jest
Dobra, na sekundę, na
nie o tym, że
logiczne,
sekundę, na
już staliśmy
stary.
Takie
po lewej.
sekundę!
owoce unoszą się na wodzie i nie są w stanie zatonąć, ponieważ posiadają w składzie dwadzieścia pięć procent powietrza.
Dobra, na sekundę, na sekundę.
Skąd to wiedzieliście?
Kurna, dziady. E, bo, a bo wyobraziłem sobie, pomarańcza by zatonęła.
A sekundę, pajak wiedział, że myślał, że sam zostanie.
Macie iście.
Nie, chodzi...
Paniaki.
Nie, bo są takie te zawody w łapaniu jabłek i widziałem z tego.
Aha.
Nie ma zawod zawodów w łapaniu pomarańczy.
A to nie, to ja sobie tak wyobraziłem to.
Nie ma.
Są, tylko spod wody.
Jak częścią ciała uderza Mario w klocki ze znakami zapytania?
Dobra, no to po prostu...
Ja...
Ej, czekaj.
Dobra, nie, no nie czekajcie, no bez
Dobra,
Czekaj.
przesady, nie?
dawajmy, no bez kitu, nie ma co...
Ej, jaką ty?
Ty.
Co?
Ty jesteś takim debilem.
Ja dole!
Tak?
Przecież pewnie, że ręką. Ja zaznaczyłem i miałem takie, co jest?
Pysio!
Ale chwila, ale chwila, chwila, chwila. Ja mam jedno pytanie.
Wyrastasz ponad poziom ty przeciętniaku.
Ale w pierwszej grze, grze Mario, bo grałem tylko w pierwszą. W pierwszej też ręką wysuwa rękę?
Tak, rękę podnosi do góry.
Tak, zawsze ręką.
E, dobra, to taka różnica jak cho...
O. To tu się od...
dupy rozbić.
No okej.
Uczestnicy przechodzą dzisiaj samych siebie.
Nigdy w dupie nie rozbiłem, nie wiem, jak to się
Show, który fundują, jest
<laughs>
prezentuje.
na
Całkiem
Nie mam.
najwyższym możliwym
pokczam.
Szybko, szybko i skutecznie.
poziomie.
Okay.
Bali.
Twoja pewność siebie.
Wojewódzki tam kręci dupskiem, ty.
A oto przed nami kolejni
Co ty się tak odpaliłeś?
Kusi, co? Kusi.
Piąta
uczestnicy.
Kusi to już,
konkurencja.
Przed nami konkurencja na wysokości.
rączki zacieram.
O, co to? A, to te klocki.
Skrzynie symbolizują wasz skucha i
Jakie klocki.
No,
po waszym pudle.
Dobra.
będziesz kulami niszczył klocki.
Karol! W której
Co chcecie?
Ha.
kategorii czujesz się
No,
Co to?
Karol, co to?
no
Co to?
Gówno!
stary.
Co to za kap... Dobra, no dobra.
Sprawdźmy, czy wiecie, co
Co to?
Co to za
to jest.
Gówno.
kategoria?
No
Dobra, zobaczmy.
Co to jest?
to, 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 to gówno jest.
Będą zagadki. Może ukraińskie.
Droga mleczna to.
Nie wiem.
O, o, Krystian.
Dobra.
We Włocławku tego nie uczy.
Jak nie wiesz? Jak nie wiesz?
Odpowiedział.
Co ty
Jak nie wiesz?
Krystian!
robisz? Jakie asteroidy?
Co?
Ja, ja p***dolę.
<laughs>
Spadać w dół to.
No właśnie spadałem.
Tak?
Dobra, nie wiem, daję to, ale kurna, nie wiem.
Skąd mam wiedzieć?
Sprawdźmy, jaka jest
Nie wiem,
Wszyscy jakoś.
Polskiego
ja nie
poprawna
byłem też
wiem.
odpowiedź.
słaby. O.
Nie, ja nie wiedziałem.
Dobra.
Połowa źle, połowa dobrze.
Nice.
Tę pierwszą będę nazywał lepszą połową.
Nara!
No i dostałem klocucha.
Pęk, pęk.
Klocuch dwanaście.
O, Karola.
O, Karol na razie wszystko poprawnie.
Tiara?
Co, co, co? Tiara? Nie, no
Nie
Nie wiem, czy to będzie jako to.
fajnie.
wiem, skąd wy to wiecie?
Dwie, mam dwie opcje, ale no.
No dobrze wiem, dokąd cię przydzielić. No z
Tiara przydziału.
U.
Gryffindor. No chłopie.
Sprawdzić tam wasze odpowiedzi.
D.
Ozdobą. A!
Nie będzie ozdobą.
Żaden problem.
Tak właśnie myślałem między jednym a drugim.
To siódma odpowiedzi na trudne pytania.
Ale to tiara, tiara jest przecież na, na głowę. To jest ozdoba na głowę po prostu?
No, no pewnie, że na głowę.
Taijutsu to.
Dlatego Karol nie trafił tym razem. I teraz jest nagle taijutsu!
Taijutsu?
No przecież to jest żart!
Co to jest taijutsu?
Nie wiem, daję to.
Dobra, dobra, dobra.
Ja dałem
A!
Mam to w dupa.
A czemu wy zaznaczacie?
Chwila, ja jeszcze odpowiadam.
Co ja zaznaczę?
Poznajmy poprawną odpowiedź.
Ja myślałem, że już zdechłem.
japoński kij baseballowy?
Ja
Ale ja, ja,
Bojowy.
nie wiem, ty.
ja nie odpowiadałem, ja mówię, o fajnie, mówię, już odpadłem, mówię to w nosie, mówię, to już nie
Przynajmniej połowa ma rację.
Dobra, ej, teraz,
odpowiadam.
Dobra, remis, remis.
teraz, dobra, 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 dobra.
Jezus.
Do czego używa się sejsmograf?
O, to easy, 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 easy.
Do dupy.
No, łatwe.
Easy.
O, Iwan
Nie,
Trzeba mierzyć ten
ma.
nie, nie.
czas. Trzeba mierzyć czas.
Jesteście podejrzanie
No i tyle.
Uff, Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący.
jednomyślni. Zaraz przekonamy się, czy to dobrze.
Tam sobie każdy na ucho podpowiada, no
I nagle błąd gry i napędzania czasu.
Brawa dla was. W tym programie rodzą się nowe legendy.
Plujemy sobie do uszu.
No, uwaga.
Dobra, zobaczmy.
Co to jest molo?
<laughs> Gówno.
No.
Pełna saszeta, relaks full, uderzam.
Ej, ty, nie ma czegoś, co ja chciałem.
Co?
Chyba? Czyli no zaznaczę to, ale...
O, równo. Karol myśli.
Ej, powiem ci, że...
To jest kanał.
A.
Chyba tak, chyba tak, chyba
Jednogłośnie.
Hydrotechniczna, no
tak.
Dobra, to jest na zasadzie tego
tak.
Tylko czy są poprawne?
mema, Kubusia
No musi, hydro, woda.
Zobaczmy.
Puchatka i tego drugiego, nie? Budowla
Dobra, dobra, dobra.
O!
hydrotechniczna, nie?
Muszę przyznać, że idzie wam całkiem nieźle.
Hydro to woda, panowie.
<laughs> Haha, wow!
O, dzięki,
To woda.
Nie chcę was tutaj
mordo.
Metadon to.
A za,
No i dupa.
A metadon co to?
za tego wywasz, nie?
Co to jest meta...
Inaczej robią.
Pedron! <laughs> Nie, no nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Dobra.
Nie mam pojęcia, nie siedzę w takich rzeczach jak Iwan.
Kurde. A co to, co to tak mocno?
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych
O!
Zobaczmy, czy Włocławek?
imitacji.
Nie.
Yeah, boy!
Prawdziwi gracze, zobacz co się dzieje.
Odpadliśmy, Mati.
Pierwsze słyszę. Je.
Żegnajcie, moi drodzy.
Nie ja ciebie, bl...
No, my przynajmniej nie jesteśmy...
Egipskie pismo to.
My przynajmniej nie jesteśmy.
Cyrylica, pamiętaj, pamiętaj, nigdy nie myl, nigdy nie myl
I oni, i, i oni dostają takie rzeczy.
Nigdy, nigdy nie
y, łacin.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie.
każ mu zaznaczyć cylicy.
Kurna, Krzychu.
Połowa źle, połowa
<laughs>
Wy mnie nie denerwujcie, bo
dobrze.
Backpack Kida zatańczyć.
ja was znam.
Jak tam się siedzi, Mati?
Będę nazywał lepszą.
Co?
Jak się siedzi?
No, całkiem siedzi się.
Całkiem się siedzi, nie?
Palej sram, coś tam.
Kuszetka to.
A.
Staję mu już internet
Kuszetka.
Kuszetka.
dedosują.
Mała kusza, no logiczne przecież.
Dobra.
Mała kusza.
Ukraińska zabawka!
Ja...
<laughs>
Iwan?
<laughs> Nie wiem co to.
Nie możesz zawieść.
No nie bój się, no co ty nigdzie nie
Jeśli to będzie
No!
jechałeś pociągiem?
ukraińska zabawka, on nie wie. O!
Popatrz.
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź.
Czy miał rację?
On Ukrainę specjalnie zaznaczył, specjalnie
Nie!
Brawo, tym razem cię oszczędzę.
ukraińską zabawkę.
<laughs>
O.
A nie wiem, kiedy ty się kuszetką bawiłeś w dzieciństwie, nie?
Siema, Karol.
Ale winner.
Pełen podziwu, szczęście ci dopisało.
No.
Chłop się kuszetką bawił.
Karol, Karol te wszystkie tego.
A nie, to etka była.
Ojej.
<laughs> Ja.
Karol odpowiedzi w spodniach schował.
Ale nawet jeśli to to nie jest z Ukrainy, o co ci chodzi?
Koniec rundy. Ogień, emocje i wybuchy.
Co ty mówisz?
To właśnie Brain Show.
Co ty mówisz?
Ja nie wiem co ja
O!
O.
pierdolę.
Niemożliwy. Pa, wszyscy do sikania, już zaciskają kolana.
To na co czekali.
<laughs>
Wielki finał!
Dobra, jest git.
Dobra, dawaj.
Jak nazywa się osoba, która podaje kije w golfie?
Kijogolf.
Iwan.
Nie wiem.
Barista.
Strzelam.
Krystian!
Ed, no
Jednak nie.
Nie
co ty?
Żegnajcie.
Ja zaznaczyłem to!
pozostawiasz mi wyboru. Strzelam!
A Boże, bo to pierwszy.
A, to on ładuje, okej.
No. No ja dostałem w twarz.
Aha, kto pierwszy zaznaczył?
Czyli jak zwykle w życiu.
Warszawa kojarzy się z.
<laughs>
Nie, no Krystian był pierwszy.
Yeah!
A nie, on nie był pierwszy, on stawia serwer, no przecież
Krystian! Świetnie! Wybierz
Ta,
logiczne, nie?
ofiarę!
stawia, stawiasz to ty co innego, ty. Dobra, masz za to.
No, chyba ty mi, no.
<laughs> Można to w***ę.
<laughs>
A poczekaj. Tylko naładuję karabin.
Człowiek w przestrzeni kosmicznej bez chroniącego go skafandra po piętnastu sekundach najprawdopodobniej.
Eksploduje.
Kurwa mać.
Nie no, zamarznie.
O nie, nie.
A, stracił przytomność, no tak.
<laughs>
Ale
Wiedzy musi
<laughs>
zamarzłby też, no przecież tam jest zimno.
zaboleć.
Ja bym też dał zamarznie.
<laughs> Ale ci narobił wojewódzki na twarz.
Ja też bym, ja też chciałem dać zamarznie.
<laughs>
<laughs> Ja no.
Jeszcze nie wszystko stracone.
Dobra, ale jest ratunkowe, ratunkowe jest, to ja biorę.
Pytanie ratunkowe prosimy.
Dawaj, ja biorę.
Jakie zwierzęta wykorzystywano dawniej do przesyłania wiadomości na odległość?
No czemu on ma serwer?
Na który się klikało?
Przespamiłem!
Dobra, teraz uwaga, czy ja się spalę.
No trzeba być <laughs> żeby tego nie odpowiedzieć, no przysięgam, no.
No psy, wiadomo.
Wróble.
Rządzisz! Trzymaj więcej
Psy, wiadomo.
Yeah.
energii!
Eee!
Ja pierdolę, jakie to jest nie fair, bo on serwer stawia
A ja nie ogarniam,
A, ty,
Organ,
co się
sta ty
Krzychu.
dzieje.
który zużywa najwięcej energii?
stawiasz. O, jest bitwa.
Chyba góra.
Kurwa, Krzychu.
O! O,
No.
Karol!
dobrze.
Dobrze!
No.
W nagrodę możesz komuś przyłożyć!
Powiem ci tak, ktoś tu mówił o łapaniu f***, nie? To patrz jak się rozpędzam.
A, ja mam, ja mam już najmniej, praktycznie jeszcze mi dowala, okej.
<laughs>
Zemsta Sithów, chłopie.
Ja biłem w ciebie, bo byłeś pierwszy, śmieciu.
Dobra, dobra. Koniec zabawy. Teraz każdy strzał zabiera więcej energii.
O, o.
No, to już jestem na dwa strzały.
Jaką nazwę nosi japońska sztuka składania papieru?
Tiramisu.
Nie zdążyłem kliknąć.
Nie zdążyłem przeczytać.
Jak on czyta
Dobra.
Nie zdążyłem przeczytać.
szybko! Stopami to k***a czytasz!
Karol!
Słuchaj.
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment.
Co ty w... Nie, to jest niemożliwe, przecież jak on to przeczytał.
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
On od lewej czyta jak psychopata.
Aha!
<laughs>
No.
Wszyscy mają full zdrowia, Karol sra na mnie, okej, dobra.
Według prawdziwego Janusza, białe skarpety najlepiej pasują z.
O!
No.
Aj! Aj!
Ja idę,
Aj!
Pysio!
ja idę się na z Iwanem, jakby macie jakiś beef.
Tak, dobra odpowiedź. Strzel sobie jednego w nagrodę.
Ej, sp***alaj ode mnie, stary, ja nawet nic nie kliknąłem.
Spoko, jestem już na hita, bo już się zwiększyło.
Ja słyszałem, co Krystian mówił o tobie na backstage'u, tyle ci powiem.
Ja nawet nie mam jąder.
<laughs> Backstage.
Na dwóch.
Na ratunek przybywa
Wojewódzki mnie wyzywał.
Koło!
pytanie ratunkowe.
No i on znowu to zabierze.
Ej, na
Tylko zostać
Nie zabiorę,
który to się
dłużej w
bo mogę nie wiedzieć.
klika?
programie.
N T M, ale ten złodziej kradnie.
Enter?
Najwolniejszy chód konia nazywany jest.
O Jezu,
Nie wiem.
Dobra, ryzyk fizyk, żeby mnie...
dobra.
Krystian!
Bo inaczej Karol mnie za***ole się sam.
Nie no, ej, ale przewidziałeś przyszłość.
Wolę się sam zabić, kurwa.
Stepo, stepowanie, stepowanie, no dam ci.
O Boże. Step albo cwał.
Step, step, step,
Wydaje mi się,
Step, step.
step koniu, step
że step.
Stepuj,
koniu.
Zyskujesz dodatkową energię.
stepuj, stepuj. Tyle ci oddam, ale tylko tyle.
Kłus i galop nie był cwał albo stęp. Dobra.
Ja bym cwał zaznaczył.
Który z podanych
Ja nawet sklik...
Prawie jak Cfel.
kolorów uznany jest za barwę zimną?
Ja
No jak Iwan ma
O, nie, nie kliknąłem.
pierdolę.
takie... Żółty
Iwan!
Co ty
debilu!
Co?
robisz?
Ja
Ja lubię
To za...
pierdolę.
Żółty to
Bo przez
Ja...
ciepła!
przypadek mi skliknąłem to!
Kurwa, żółty, niebieski, dwa twoje kolory i ty mylisz?
Dobra, dostałeś od wojewódzkiego na twarz i jesteś na hita.
Dobra, ja lubię, ja lubię do ryja brać.
Na czterdzieści, czterdzieści odbiera.
Stawka rośnie.
O, czterdzieści, no to.
Teraz dopiero poczujecie moc i...
Ja
Poczuj moc broni.
Dobra.
pierdolę.
Gruby przyjaciel Asterixa to.
Oho, Panoramix!
Nie, źle kliknąłem.
Ej no!
Nie.
On ma, on ma, y, la, na
Eee!
Źle kliknąłem i Defix zamiast
lanie jest, nie?
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment.
Obelix kliknąłem.
O!
Pora
I
Dobra, wiadomo, że
przymierzyć
Defix to pies.
Iwan, nie?
kogoś do kąpieli.
Co
No,
Nie
kurwa, dlaczego
wiadomo.
mnie.
ja?
Dobra, mamy bifa, to masz.
<laughs>
Idealnie czterdzieści.
Żenada, tyle ci powiem, żenada.
Ozdobny uchwyt metalowy na drzwiach, czasem w kształcie głowy lwa, to.
<laughs>
Klamka? Nie wiem.
O.
O, Iwan, <laughs> Iwan losowo kliknął.
Antaba chyba.
Antaba!
No.
O nie, nie.
Kurwa!
Kurwa!
Brak
O,
Nie,
A, ci co,
Boż
nie, mi się...
ci co się
wykończył!
Mi się tak kojarzyło po prostu.
budują, to wiedzą, ty!
Ale dostałeś od
Jej.
O, ja lubię, ja
wojewódzkiego na twarz.
Ej.
lubię, jak sam, bo ja nie
Ale na ciebie narobił.
On, za, on zaznacza, żeby przegrać, nie?
chciałem, żeby ktoś z was mnie w***ał.
Dobra.
Nie, ja jak mam brać do ryja,
Mhm.
O, teraz pytanie
to przez samego siebie.
Jaja, no jaja, to jaja nie.
ratunkowe. Zgłoś się, odpowiedz dobrze i przełóż
Jak mam brać do ryja, to jaja, no.
Tak,
Ja jak mam
życie.
ja...
brać do ryja, to jaja.
<laughs>
Fatalnie.
Sieć starożytnych szlaków handlowych łączących Chiny z Europą nazywa.
Ja no i to chyba nikt nie chce się healować, co?
Co, ryzykujemy, panowie? Ile
Szlaków
No.
ja mam? czterdzieści?
handlowych Chin Europą?
Ni ja nie nacisnę.
Nie, nie, tylko ja albo Krycha.
Chyba że mi pomożecie, mogę zaryzykować.
Nie, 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 nie ryzykuj, stary.
Dobra, ja robię Eldo. Będzie beka.
O!
Krystian!
Dobra, po...
Będę robił drogą eliminacji.
podpowiem ci, ale nie strzelaj we mnie.
Mm.
Bursztynowy to nie był, nie
Yy,
Jedwabny.
wiem jaki.
jedwabny, jedwabny.
Jedwabnym.
Oczywiście,
Dobrze.
Energii.
Jest!
oczywiście. Krystian, pamiętaj, że ci sprzedałem info na niego, co to mówił na backstage'u, wiesz jak, nie?
Amarant to odcień jakiego koloru?
Amarant?
Zielonego mi się wydaje.
Amarant?
Amarant chyba
Dobra, zaznaczam czerwony.
Amarena?
niebieski?
A.
Czerwony chyba.
Krystian!
Czerwony?
A, zaz- powiedziałem,
Nie.
No Amarena,
O!
zaznaczam czerwony!
k***a, no Amarena jak czerwony, nie?
Strzelam!
Dobra, to co dostałem, to straciłem życie.
Dobra, pięćdziesiąt procent nas odbiera chyba, tak? Nie.
pięćdziesiąt.
Jak nazywa się zmyślone przez artystów nazwisko podawane w miejsce prawdziwego?
Co?
Co?
Gówno. Nazwisko panieńskie. Kurwa.
Jezu, nie mam pojęcia.
No chyba pseudonim, no.
Artysty... Ej, no
No.
O, dobrze!
ale pamiętaj, że...
W
Dobrze.
Słuchaj.
nagrodę możesz komuś przyłożyć.
Ja wiem, komu on przyłoży, ja wiem, komu on przyłoży.
Nie, no ja chcę walczyć na trzech, ja chcę walczyć na trzech. No muszę tobie, bo muszę tobie, bo i tak obojętnie jest nexta.
No.
Krystian! Uważaj,
Już teraz.
jedenaście procent.
rozgrywka może się zaraz dla ciebie skończyć.
No,
Ja chcę na trzech,
Załącz, załącz
może się skończyć.
ja chcę na dwóch walczyć.
oszczędzanie w telefonie.
Dobra, no i teraz pięćdziesiąt procent, tak?
pięćdziesiąt.
Tak.
Podkręcamy tempo.
O
O, to każdy wie.
Obrażenia od
nie.
Ciebie i tak na hita nie zdejmie.
strzału rosną jeszcze bardziej.
No i tak już.
O nie.
No dobra, bo ja jestem dobry.
Jakie warzywo podawano marynarzom na statkach, aby zapobiec szkorbutowi?
Co?
O Jezu.
Eee.
Dobra, walić to, najwyżej zginę.
Kapuchę, bo się Srają.
Co?
Bestia.
O,
<laughs> Ej,
Kapuchę!
żegnajcie.
dobre!
Ja lubię złe odpowiedzi.
Kiszoną!
Dzięki nim mogę sobie
Kiszoną.
Ja zostanę skiszony.
postrzelać.
Widzicie, k***a, ja myślę jak oni.
Kiszon.
No,
Podziękujmy zawodnikowi
Zgina...
dlatego już cię nie ma od
Myśl...
Ma...
początku
Giovanni,
Zacząłeś myśleć po.
rundy, no.
bo jednak nie zasłużył.
<laughs>
Elo.
Marmeladę im podawali.
Trzymaj się, przyjacielu, bo to był naprawdę dobra rozgrywka.
Marmelady, marmelady daj.
Marmeladę.
Powodzenia.
A to chwila.
O!
Jeżysko stracone.
Ej, Pysio, masz szansę mieć ponad sto procent.
Pytanie ratunkowe prosimy.
Ej, co będzie wtedy? Jak będzie łatwe, to biorę.
<laughs> Będzie łatwo.
Blaszki, pierścień i trzon to części.
O! O!
Gówno.
Pysio!
Pysio.
Nie wiem, co się dzieje.
No.
Świetnie! Dodatkowa
Grzyba.
Wow!
Ja jestem grzybiorzem.
energia trafia na twoje konto.
Ale grzybio.
Ile sto?
Ja myślałem o jakichś starym
Mam sto!
O, nie dali ci powyżej.
metalowych rzeczach, a ten grzyba zaznacza, nie?
Liczba naturalna większa od jeden i posiadająca tylko dwa dzielniki to.
O, ja nie jestem dobry, ale to jest chyba ta.
Liczba pierwsza.
No.
Liczba...
Nie wiem.
Liczba pierwsza!
Nie, nie, pierwsza, no pewnie, ła...
O.
Nie wiem, nie wiem, skąd mam to wiedzieć?
Bolało.
Kurwa, to ja mam cię uczyć?
Nie wiesz, to nie zaznaczaj, no daj mi szansę, no.
Mati, Mati. Mati, uwaga, tłumaczę ci. zero, jeden. Już.
Nie, liczba pierwsza to jest dzielona tylko przez siebie i przez jeden.
Dobra!
Nie.
Pysio!
O!
Świetnie!
Żegnaj, Karolek.
Wybierz ofiarę!
Trzy setne sekundy.
Karol! Co za pech!
Oj.
Idziesz na dno.
Widzisz, trzy setne sekundy i nie dostałbyś w twarz.
No i mokro ci w gaciach będzie.
Nie tylko, na twarzy też.
No i co, ja teraz będę tańczył, czy co?
Wygrałeś, gratuluję. Możesz
No i co to dało?
Brawo dla ciebie.
teraz zatańczyć na s***ach.
A co to dało?
Pysio!
Ej, Pysio!
Wygrałeś talon na wiadomo co i balon.
Nie.
O,
Ej,
I teraz,
fajnie.
Pysio!
uwaga, z tej wody wylatuje rekin i go
Przeciwników. Lubię takie finały.
Dzięki.
w-ala w nagrodę.
<laughs> Ej, Pysio!
Dzięki, dzięki.
Sij pałę.
<laughs>
Dzięki.
<laughs>
Patańczy z wojewódzkim! O!
Dzięki.
O!
O!
Podwójnie obessał!